Ło! Czym ty? Ua! Ej! Co to? Uhu! Witam wszystkich bardzo serdecznie, Impo! Witam w następnym odcinku z lepszego Minecrafta! I w ostatnim odcinku zrobiliśmy sobie Enchanting Table, który moim zdaniem wygląda nawet spoko. Wiadomo, jego się jeszcze uładni, później będzie piękny, fajny i w ogóle będzie zarąbisty. W ogóle tak, tak myślę, to może, może tutaj zrobimy tak samo jak tutaj jest, czyli zrobimy te schody, też tak lekko do góry pójdą i też może właśnie będzie takie... Właśnie taka linia w tą stronę, coś takiego. Może właśnie skopiuję po prostu tą całą stronę i zrobię ją też tam. To byłby, nawet, nawet nie byłoby najgorsze, no. No to nie byłoby takie najgorsze, ale zobacz, zobacz co chcę. Na pewno w ostatnim odcinku też zrobiliśmy portal Netheru i postaramy się do tego Netheru udać. Wiem, że tam mówiłem, że jakieś ulepszenia porobimy i tak dalej, i tak dalej, ale czy one się przydadzą? Raczej nie, na pewno kobla bym trochę wziął, bo nie wiem, jak będzie z tym koblem. Co do kilofa, no to no z nim jest trochę problem, ale może jak będę kwarc kopał, to trochę mi się on naprawi, dlatego może nie będę go teraz naprawiał, tylko jak znajdziemy kwarc, to po prostu pobawimy się kwarcem i naprawimy sobie ten kilof za pomocą kwarcu. Czy mam coś ciekawego, co chcielibyśmy jeszcze wziąć? Na pewno chciałem wziąć łuk, ale za bardzo strzał nie mam. Jedna strzała, super. <laughs> O, wezmę pochodnie, też może się coś przydać, tak? I na pewno wziąłem bardzo ważną rzecz, ale to w sumie mam ze, ze sobą, albo nie mam? Chciałem wziąć złote jabłka. O, chciałem złote jabłka, bo może być sytuacja, w której no będzie ciężko. Chcę mieć pod ręką złote jabłko, ewentualnie, nawet może być bardzo ciężko, dlatego wezmę też te jabłko. Wezmę te jabłko, bo może być sytuacja taka, że w której po prostu wpadnę sobie do lawy i to takiej konkretnej lawy i nie chcę wtedy zginąć i stracić wszystkich temów, które mam obecnie na sobie, dlatego po prostu łyknę jabłko, jakby coś się z tego stało i przeżyjemy, <laughs> przeżyjemy. To jest nasze pomieszczenie, piękne, ładne, jeszcze całe niedokończone, a je dokończymy innym razem. Na razie może być tak jest, o w ogóle to jest dziura. No to w sumie tylko pająk może przez nią przejść. No to mniejsza. Albo nad nie przejdzie w sumie pająk przez nią, dobra, to też wykopię, bo to brzydkie. I możemy iść dalej. W sumie zaświecę tutaj trochę, bo zakładam, że tu coś może się nieciekawego zrespi, dlatego chciałem, żeby tu wszędzie było jasno, żeby na pewno jakiś creeper nie stał za rogiem, żeby coś tu się niemiłego nie stało. Czy to jest w sumie jasno? Tak, to jest, to jest jasno, to nie muszę się martwić. Dobra, to wchodzimy w sumie do Netheru i zobaczymy, jak jest w Netherze. W Netherze na pewno chcę parę rzeczy. Chcę znaleźć twierdzę. Chcę znaleźć bardzo twierdzę w Netherze. Czy ja chcę Soul Sanda? Mógłbym zebrać tego Soul Sanda w sumie. Tak byśmy mogli zebrać go, nie wiem, ze stack, może tak z pół stacka. W sumie więcej nie potrzebuję. I zrobimy farmę po prostu brodawek sobie w którymś miejscu. Ale to później, później. Teraz farmami zajmować się jeszcze nie będziemy. Co to jest w ogóle to? Soul Soil. Soil? Co to jest? To jest w Minecrafta? Tak, z Minecrafta, lol. Nie wiem powiedzieć, co to jest, ale mniejsza z tym. Jakiś pewnie blok po prostu, czysto wyglądowy. Dobra, tyle na razie styknie, więcej na razie brać nie będę. Jak będziemy chcieli więcej, to dosłownie koło chaty to mamy. Co jest to? Cincisatine Ore. Co to jest? Ej, co to za ore? Cin, Cinsantin, o dobra, Cin... O kurde, to ma ingoty. To armor ma. Okej, dobra. I coś, i ten armor jakiś dobry jest? Wow, i nawet kilofy są i to... Tin pickaxe, okej, o, co to jest, halo? To mi nawala. A ty, a ty, ty tam byłeś wcześniej z tego co pamiętam, co ty tu dalej robisz, gościu? Ej, ty frajerze.
Pyk, pyk, pyk! Dobra, nara gnoju, nie będziesz we mnie strzelał. Ja tu patrzę sobie rzeczy ważne. Tym przykład, co to jest to? Wrapet funku. <laughs> Funk, co to jest? Nie wiem, co się z tego robi, ale może jakieś żarcie. Dobra, za chwilę. Chcę jeszcze zrobić tą rudę. Co jest lepsze od diaksowego? Diaks ma osiem, to ma siedem. Czyli to jest lepsze od diaksowego, ale jest na poziomie żelaznego? Nie, jest trochę lepszy niż żelazne. Jest trochę lepszy niż żelazne. Więc w sumie nawet spoko. O! Nawet to można z tego zrobić. Wow, ej, dobra. Wow! Może ulepszyć diamentowy... Jak to się robi? Uuu, ej, możemy lepiej lepszy sword zrobić. Czy mogę zrobić... <gasps> Tak, też mogę taki diamentowy lepszy zrobić. Ej, dobra, czyli to, to jest bardzo fajna ruda. Z tego możemy ulepszyć diamentowe rzeczy na lepsze. I zarąbiście, dobra, czyli jak ją zobaczymy, to musimy zbierać. Bo póki co to jest najlepsza ruda w sumie jako, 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 znaczy najlepsza ruda, no. Jest, póki co możemy zrobić najlepszy kill-off z tego, jaki możemy i, i w ogóle mieć i tak dalej. Więc lepszego póki co nic nie znaleźliśmy, ale zakładam, że w Netherze na pewno znajdziemy wiele rzeczy, wiele rzeczy mocniejszych. Dobra, wezmę sobie po prostu kobla i zrobimy sobie takie przejście tutaj w tamtym, w tamtym kierunku. Mam nadzieję, że coś mnie nie zestrzeli zaraz, bo słyszę gdzieś szkielety. I są tu gdzieś, to są straszne dźwięki, które mi się nie podobają, bo nigdy Minecraft nie był tak straszny, jak teraz jest. A co jest to? Shroom Mlit, a to jest zwykłego Minecrafta. To jest... Nie wiem, co to jest, ale wezmę, bo to nie wygląda, nie wygląda brzydko. No ja pytam, jakie to dźwięki, co jest? Ej, to jest strasznie mega! Ej, no kiedy Minecraft taki strasznie zrobił? Co się dzieje? Dobra, to na dole wiem, że była ta ruda, którą chciałem, dlatego pójdę po nią. Dobra, dawaj, dawaj, rudko. O! Ej, czy to jest twierdza? Dobra, zaraz tam pójdę. Ej, to chyba twierdzę mamy, dosłownie kochaty. Ale jeszcze zbiorę to. A nie, to jest gold, gold ore, dobra. Ale to naprawia kilo, więc możemy to wziąć. Dobra, to są straszne dźwięki, ale tutaj jest twierdza. Ja bym tu... Ja to, ja to muszę zniszczyć, dobra, ja to muszę zniszczyć. Pyk, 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 pyk. Dobra, zniszczyłem, okej. Ciebie rozwalę. Spadaj stąd, frajerze. Nie chcę pigmenów walnąć. Nie chcę ich walnąć, dobra, nie walnąłem ich, jest dobrze. O, mamy dużo w sumie rzeczy. Wezmę to wszystko, to się wszystko przyda. Uuu, Curse of Binding, dobra. Curse of Binding jest słaby. Ewentualnie, on wcale słaby nie jest, bo jakbyśmy mieli bardzo dobry... Czy tutaj, czy to się dalej jakoś to ciągnie? Czy... Tu, tu serio jest taki randomowy spawner, tak, tak po prostu. Okej, dobra, dziwne mega. No wy jesteście przyjaźni, więc nic wam, nic nie zrobicie, ja też wam nic nie zrobię, kumple. Ale ogółem, no to może być dobre, kiedy zdobędziemy jakąś tego zarąbistą zbroję już, nie? Nie będziemy chcieli stracić, jak zginiemy, to możemy Curse of Binding nałożyć, jak zginiemy, to po prostu ta zbroja zawsze z nami będzie. Dobra, ja na razie może to schowam, może się czegoś przyda. Protection dwa, to na pewno będziemy musieli wyjąć. Protection dwa się przyda. Bardzo. Dobra, są gasty gnoi jedne. Czy jest gdzieś glowstone? Tam jest glowstone. Glowstone bardzo chcę. Dobra, to bym jeszcze coś wykopał. O, i to jest właśnie ten, ten ore, który bardzo chcę. Bo co się dzieje? No, co ty robisz, frajerze? No, szelek daj. <laughs> Odbiłem gnoju. Nie ma. Ej, ale to jest, ale to jest endermanów dużo. To jest glowstone. Tak, wow, ale fajny glowstone. Wow. To, to jest, to jest B T N, dobra. Nie, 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 kumplu. Dobra, rozwalę ci, frajerze. Pyk! Dobra, elo. Właśnie, daj mi per perłę, przydam się. Chodź też, daj mi perłę. Chodź ty gnoju. Chodź się nawalać! Boi się, co? No chodź! Frajer jeden. Myślisz, że, myślisz, że co możesz? Nic nie możesz, dobra. Ale co dźwięki powalone. No bo nie wiem, że ten Enderman tak się buguje. Szkoda, że tego nie ogarnęli, bo te dźwięki są naprawdę strasznie głośne i denerwujące. O! Chodź tutaj! Pyk! No, no, co? Gdzie?
Ej! Ej, poczekaj! Patrzę się na ciebie! O, dobra, teraz idzie do mnie. Chodź tutaj! Pyk! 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 Gdzie on? Gdzie ty jesteś? Tutaj! Ole skoczy, frajer! Pyk! O, ty, ty gnoju! Pyk! Co? Gdzie on? Dobra, dobra, dobra. Tutaj! O! Pyk, pyk! Pyk! No i odbiłem twoje ataki, gnoju. Dobra, daj ci perłę. Tylko jedna perła z szyb wlotła, serio? Dobra, zjem coś może, bo powoli, powoli jest z H P problem. Tam są te małe gnojki. Ale ja musiał, ja musiał glowstone'a dużo. Ja musiał glowstone'a dużo. Właśnie, bo ja jestem, jestem cymbałem. Nie zaznaczyłem sobie mojego portalu do Netheru, <laughs> gdzie jest. Ja się wrócę i szybko zaznaczę. Tylko może tą rudę jeszcze to zbiorę, bo ta ruda się przyda. No, co ty chcesz, gościu? Weź spadaj. Idź stąd, nie denerwuj mnie. Nie potrzebuję na zieło z gasta, więc się odwal, gościu. Co, co, a dobra, nawet nie we mnie teraz strzelił. Znaczy strzelił we mnie, ale nie trafił. Dobra. Nara, frajerze! Nie trafisz we mnie! Ała! Jak ty we mnie trafiłeś? Ty masz zeza zawsze! <laughs> Nie trafił, frajer, dobra. Też, teraz też we mnie trafił. No kurde, no. Dobra, easy! Easy! No, gaz, ja też idę, uspokój się. Naprawdę, uspokój się. Wiem, że jakieś tam wrzody na tyłku masz coś takiego, ale spokojnie, gościu. O, złoto. Tylko to średnio, średnio mi naprawia ten kill-off, że ten mending. No, chyba, że to... Chyba, że mending jest na moby może. Może ja muszę moby bić, żeby ten mending działał. Dobra, tam są endermany, to mi się trochę nie podoba. Ale mam dużo tego materiału już o tego. Będzie można z tego zrobić sporo rzeczy. Ile tego mamy? czterdzieści jeden, a właśnie, il, z, il, z ilu się robi tego? O, to właśnie. Z jednego? What? Mamy czterdzieści jeden sztab już! O kurde. Ale fajowo. O, to z chęcią zbiorę. To z chęcią zbiorę. No nie, ten gaz mnie denerwuje, naprawdę, co jest z tym gastem? Idź stąd, gast. O, to jest dużo glowstone'a, ja to biorę. To z chęcią biorę. O, jest więcej tego bloku. Wszystko to wezmę. To się mega przyda. Dawaj, dawaj, dawaj. Będziemy mieć masę tego materiału. Zamiast z żelaza będziemy mogli robić z tego po prostu itemki sobie i to będzie dużo lepsze. No, a ten typ dalej, dalej we mnie nawala, nie? On jeszcze, jeszcze mu się nie znudziło. Gdzie był ten mój portal, co? Tam jest w ogóle jakaś inna kraina. Jakaś biała. Nie, muszę dać portal, będzie słabo tak. O dobra, więcej <laughs> materiału. Dawaj, dawaj, więcej! Z chęcią wezmę więcej. Pyk, jeszcze więcej, dobra. Na easy będą zbroje z tego robione. No, idę tędy, wydaje mi się, że tam gdzieś. Mój portal może być... Uuu, lapis. Lapis ore. Lapis, lapis, dobra, wezmę sobie za coś, na przykład za to. O, lapisek się przyda. Ale dziwne dźwięki się zrobiły nagle. Ale dziwne dźwięki. Dobra, jeszcze mam miejsce na to, to wywalę i będę miał, okej. To się świeci, ten shroomlight, tylko czym to się... To się za bardzo niczym szybko nie niszczy, chyba że tym może? Nie, no kurde, szkoda, że za bardzo nie da się tym, nie da się szybciej zniszczyć tego czymś. Tylko wszystko tak samo leci. Dobra, niech będzie. Weźmy to, bo to się świeci, to będzie fajne. Tego na pewno użyję przy moim portalu. Zrobimy takie, taki fajny mini, tak jakby nether przy naszym portalu. To będzie bardzo ładnie wyglądać. Zobaczycie. Pyk, dobra. To jest wzięte. To jest więcej tego w sumie też mogę zebrać. To się wszystko na pewno przyda bardzo nam. Do wielu rzeczy. W ogóle, co jeszcze można zrobić z tego? Można robić, uuu, może, może ładne bloki robić. Może robić potek, dzięki której będziemy świecić. Albo piercing, dobra. To może rzecz z tego zrobić. Herbal medicine, what? Agvech medicine, okej. Cincisate forge, wow. Dobra, to jest fajne. Dobrze, że tego zbieram dużo, to się przyda. To się mega przyda nam. Crimson Roots. Nie wiem, czy to jest potrzebne do czegoś, ale z chęcią bym to wziął szczerze. Tylko nie wiem za co właśnie, nie wiem za co. Za kobla. Kobel nam nie jest potrzebny.
Dobra, więcej glowstone'a. Ty, ale problem jest, bo ja nie wiem, gdzie nasza chata jest. <laughs> To jest problem. Ja się zaraz zgubię i nie znajdę nigdy tego. Dobra, daję tego glowstone'a. Glowstone'a potrzebuję dużo. On się zawsze przydaje, on jest idealny na kosmetyczne rzeczy, na po prostu do portalu się przyda, przyda się do światła i wszystkiego. Uu, tu wchodzimy, wow! Tu wchodzimy w jakiś nether. Ja pitole, ale ten nether jest inny, tak totalnie inny. I te dźwięki chore, uhuhu. Nie, ja chcę wrócić, dobra, ja chcę wrócić. Zebraliśmy sporo rzeczy. Naprawdę styknie na ten moment. Ja chcę wrócić, dobra, kobla potrzebuję. I idziemy szukać powrotu do domu teraz. Najważniejsze, muszę sobie, muszę sobie ten powrót zaznaczyć, bo jak go nie znajdę, to będzie naprawdę duża pupa i będzie źle, będzie bardzo źle. Tędy może? Może tędy pójdę, coś znajdę tędy. Nie, tu nie byłem, bo ja bym tu był, to bym to zebrał wszystko, dobra. A wydaje mi się, że muszę zejść tam do gasa tego. Albo do kilku gastów. Oni naprawdę nie dadzą odpocząć, nie? Dobra, chyba szedłem z tamtego kierunku, nie? Tak, tak mi się wydaje, że chyba stąd szedłem chyba. Gdzieś tutaj, o. Tak czy nie? Nie, no. Nie? To w sumie nie wiem. To może tutaj byłem? Dobra, z chęcią bym zobaczył mapę. Okej, um, to brzmi nadzwyczaj interesująco, znaczy wygląda nadzwyczaj interesująco. Może, że tu w lewo? Ty, no weźcie, dajcie mi ten, zobaczyć, gdzie jest mój portal, no bo ja się zgubiłem. Co jak ja nie znajdę tego? No, tu na pewno nie byłem. No, <laughs> na pewno tu nie byłem. No kurde! Powalony jest ten nether. Muszę, muszę, na, muszę na pewno kobla dużo używać i po prostu sobie drogę z kobla robić następnym razem, będzie słabo. I te głąby będą sobie strzelać pewnie zaraz. Gdybym miał więcej strzał, to bym ich powystrzelał. Mam tylko dwie strzały, to nie styknie mi. Pójdę tam, pójdę tutaj na górę, bo może, że to właśnie tutaj muszę pójść. Ale pewnie nie jestem. Ja pitolno strzelają we mnie znowu, no. No i jedna. Czy to jest tutaj? Nie, to chyba nie tutaj. Uff, spadłem gdzieś z daleka. Czemu mi tak mało, mało damage zabrało? Co to? O kurde. A to drewno. Stripę to stem, dobra, to jest chyba drewno, nie jestem pewny. Ty no, gdzie ja jestem? Zgubiłem się w netherze, no kurde, no. Jak ludzie, jak ludzie znajdują się w netherze? Co to? O kurde. Co to jest to? Ło! Czym ty... Ej, czym ty jesteś? Ty, ty atakujesz? Nie, ty nie atakujesz. Ała. Ua! Co, co, co? Ej, ale śmieszni ludzie. Uuu, dobra. Ja to wszystko... Ja oznaczę sobie to miejsce w sumie, oznaczę sobie to miejsce. Create waypoint, Sting, Sting coś tam. Może nie gold, tylko nie, nie być dark blue, confirm. To jest Sting coś tam. Siema. Ja bym wziął sobie te rzeczy od was. W sumie macie ciekawe rzeczy tutaj. Dobra, schowam coś tam do, w sumie do tego, do, do P C K sobie to schowam jakieś rzeczy. Na przykład to, to, to i w sumie tyle. E, słyszałem jakiś dziwny dźwięk teraz przed chwilą. To jest straszne. Dobra, wezmę sobie to. Name taga czy chcę? Hmm, wezmę to po prostu i tyle. To jest jeszcze skrzyneczka jedna. Wziąłbym sobie ją. Thorns. Withering Defense. No to takie w sumie średnio przydatne, szczerze. Ale mogę też, mogę wziąć w sumie, tylko za co? Dobra, Twisting Vines, to, to się zbierze później więcej tego. To od razu mam rudy, to w sumie mogę zebrać. I mam tu jeszcze... To jest portal, nie? Więc warto pamiętać. Bo mógłbym w sumie pójść dalej z tym portalem. Dlatego na razie ryzykować zbierać nie będę, albo w sumie zrobię tak.
Ej, co wy robicie? A! Co, co wy robicie? Czy chcesz się bić ze mną? Nie, a, on po prostu, on po prostu tak chce chodzić dziwnie. Ej, zostaw, to jest moje złoto! Moje! Nie dotykaj mi złota, frajerze! No oddaj te złoto, no! Dobra, moje złoto, nie oddam. Gnoj jedne. Co mi złoto zabrać? No, dobra, oddawaj te lapis, dobra. Co się odwala w ogóle? Ale stąd idę. Nie chcę ich atakować, bo nie wiem, czy będą mnie bić. Nigdy nie miałem kontaktu z tymi mobkami jeszcze. Wiem, że to jest zwykły Minecraft akurat, to wiem. Ma Endermanów bić na razie nie chcę. Ja chcę znaleźć przejście do domu. Ja chyba zrobię po prostu tak, że pójdę za mapą, bo wiem, że tam gdzie mój był dom, to było dużo Soul Sanda, nie? A Soul Sanda dużo jest właśnie w tych tutaj okolicach. Jako że ja tego jakoś super odkry odkrytego dobrze nie mam, to zgaduję, że gdzieś w tych okolicach jest mój dom. Czyli muszę po prostu iść w tym kierunku prosto. Dobra, to pójdę tam. I po powinien, powinienem go znaleźć po prostu w końcu. Jak będę szedł w tamtą stronę. Idzie do tego Soul Sanda. Dobra, to jest dużo, to jest dużo jakichś dziwnych, ty, co to jest? Endermite Powder. Charm, nie wiem co to jest. O! Następny portal? Wow! Znaczy nie portal, tylko spawner. To są blazy, są blazy, knoi jedna, dobra. Oznaczę to szybko. Dobra, blazy. Create waypoint. Blaze niebieskie. Pyk. Mamy tu blazy. Zarąbiście. Będziemy mogli pójść potem i nafarmić sobie blazów, jeżeli będziemy potrzebować. To jest do, dobra informacja bardzo, przyda nam się. Chodźmy tędy, my coś znajdziemy. O, to w sumie mogę wziąć, jak jestem już przy okazji. Czym to się szybciej w ogóle kopię? Mieczem czy czym? Chyba mieczem się szybciej kopię, nie? No, zbiję to i z tego dużo właśnie będzie leciało, więc fajnie. Uuu, nie mam miejsca już na to więcej. Hmm, mogę tutaj irona wsadzić? Mogę, dobra. Git. To zbiorę teraz więcej, jest dobrze. Idziemy dalej. Tu gdzieś na pewno jest moja chata, jestem tego pewny. Bo pójdę bardziej może w tą stronę w lewo, bo wydaje mi się, że tam będzie moja chata. Ale kurde, ale to jest strasznie, naprawdę. To jest powalenie strasznie. Takie dziwne dźwięki są. No, tędy bym chciał pójść i tutaj w prawo gdzieś. Kurde, tam na dole jest, tam na dole jest ten lawa. Tam wolałbym nie iść. A, to jeszcze zbiorę sobie. Następny ten? No nie gadaj. Spawner. Serio? Dobra, to ja tego spawnu niszczyć nie będę, bo nie muszę, ale skrzynkę mogę wziąć. Protection dwa, dobra, przyda, przyda nam się to Protection dwa, to wezmę i reszt, resztę w sumie nie chcę. Jak będę chciał resztę, to sobie przyjdę, to mogę w sumie zaznaczyć sobie itemy i potem se je wezmę, nie będę chciał. Z tego waypointa po prostu usunie. Jo, ale to jest wielkie! Jo pitole, ale to jest ogromne. Nie no serio, ja nie wiem totalnie gdzie jestem. Wydaje mi się, że jedyna opcja tutaj coś zrobić to ten. To znaleźć portal i go odpalić. Tam gdzie zresztą mieliśmy, tylko żeby to zrobić potrzebujemy więcej obsydianu, to chciałbym znaleźć chyba jeszcze jeden portal. Kurde, jesteśmy naprawdę w ciężkiej <laughs> sytuacji teraz, bo nie, nie jestem pewien co za bardzo zrobić. Mam nadzieję, że nic mnie nie zepchnie, byłoby smutno. Znaczy, mam gold apple przy sobie, więc nie padnę, raczej. No pójdę tutaj na górę, może tam coś znajdę. No, w którymś miejscu musi być ten portal w końcu nasz. Problem jest taki, że on w jaskini był, nie? Bo gdyby on jeszcze w jaskini nie był, to jeszcze jakoś dałoby się coś ogarnąć, ale tak, to może być gdziekolwiek w sumie. Wydaje mi się, że on bardziej tu w lewo jest. No, pójdę, pójdę, pójdę tam po prostu. Może, może jeszcze niżej w sumie pójść? Nie, nie, raczej nie. Dobra, pójdę, te, pójdę tędy. No bo jesteśmy tutaj, w tym miejscu. Czy coś będzie?
Jakaś jaskinia, cokolwiek? Zejście w dół jakieś może? O ja pitole. O! Jest! Ja to budowałem, dobra, mamy! Znalaz- znalazłem! Już kwestia czasu teraz, kwestia czasu, aż, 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 aż tam dojdziemy, dobra. Pyk, dobrze, jest, znalazłem. Zarąbiście, dobra. Szybko sobie waypointa robię. Jak już będzie waypoint, to żaden problem nie jest dla mnie, naprawdę. Dobra, tędy. Kurde, frajerze. Spadaj. Pyk, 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 dobra. Inny portal jest tutaj wyżej, tak, tutaj wyżej jest nasz portal, dobra. To zgaszę, po co to? I tak, mamy portal! Jest! Udało się! Jo, pitol, udało się, dobra. Tu jest nasz portal, dokładnie w tym miejscu. Create waypoint, niech to będzie, niech to będzie złote. Dom! Dom, tu, tutaj chodź! Dom! Dom, dobra. Pyk, jest dom. Mamy dom! O tak, ale daleko w sumie tego domu byliśmy. Dobra, możemy na razie wrócić, mam, mam, mam jakiś płynek, że przynajmniej ten, jakieś temy wyłóżmy sobie, po co, po co je mieć teraz. Co? Ej! Ej, co je... Ej, co? Ej, spad... Spadaj tu, frajerze! Moja chata to jest gnoju! Ej! Moja... Moja chata, ty cwelu jeden! Spadaj! Ała! Dobra, rozwalony gnój. Ej, co on robi? Ej, to jak mam tu bloknąć w sumie, żeby oni tu nie robili? Mogę zrobić... Mogę tak zrobić najwyżej. Coś tu będzie trzeba odwalić, nie? Coś tu będzie trzeba odwalić, ale no w sumie nie wiem, jak teraz ogarnąć. No coś się ogarnie. Jakieś drzwi tu wstawię, o, drzwi tu wstawię czy coś. Wstawię się jakieś inne rzeczy. Co to był za dźwięk? Proszę mi tu mobków nie ten, nie dawać. Tu ma nie być mobków żadnych. To jest mo moja, mój dom. Dobra. Skrzynie mamy zawalone, to konkretnie zawalone. Nie, przydałoby się zrobić więcej ich. Czy mam jakieś drewno? Zrobić więcej skrzynek? Nie mam, dobra, pójdę wydobyć trochę drewna w sumie. Drewno, drewno, drewno. Siema, kumplu. Pam, para, pam, para, para. Frajerze. Frajerze, pożałujesz tego gnoju, pożałujesz tego. Jak on w ogóle z takiego daleka w ogóle, on nam damage'a mi nie zrobił, wybuchnął. Czemu on w ogóle wybuchł? Bez sensu. Dobra, niech będzie już. Nieważne. Patrz, co, skąd ty masz tę tą broń? <gasps> What? Zeus stuff! O! Frajerze! Spadaj, dobra. Jeszcze więcej. A co ty taki, co ty taki jesteś brudny? Spadaj. Co to? Uhu! Ja pitole! Jestem Zeusem! Ożeż kurde! Dawaj, dawaj! Parabuch! Ożeż! Co, co tu się dzieje? Co to? Ała, ała, ała! Nie, nie padnij! Nie, nie! Dobra, do, dobra, że w sumie nie zjadłem tego jabłka. <laughs> Dobrze, tego jabłka. Gdzie ja jestem? Nie! Kurde! Co jest? No nie, muszę tam, dobrze, przynajmniej jakoś super daleko. Muszę tam biegnąć teraz, dobra, ja może jakoś tam mam biegnąć. To się prześpię przynajmniej. Ja pitol, oby tej temy, człowieku, nie spaliły się w jakiś sposób. Jak one się spalą czy coś, to się naprawdę zdenerwuję. Dobra, idź stąd, idź, gościu, ja muszę biegnąć. Dobra, zbiorę sobie to, zawsze jakieś jedzonko. Biorę co ze sobą, nie będę tego co zostawiał. Pyk, idziemy do <laughs> naszej chaty. <laughs> No i co to miało być w ogóle? Ej, te broń jest O P.
Jeżeli ona withering nakłada, to przecież ja będę każdego moba tym mógł rozwalić. Ej, to jest kozackie. To się przyda z, wa z walką z bossami i w ogóle ze wszystkim, nie? To będzie O P. Ja pitole, dobra. Pozbieram jeszcze może jakieś nasiona, jak przy okazji tu jestem, czemu nie? Znaczy tego nigdy nie zbieram, bo zajmuje dużo, dużo miejsca ekwipunka, tak to mogę przy okazji pozbierać. Dobra, to zbieram kwiaty i wszystko. O, znalazłem słodkiego króliczka! Ej, królik, królik! Czekaj, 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 królik! Jak, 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 jak mogę, jak mogę pogadać z tobą? Ale słodki królik! Ale fajny króliczek, no dobra, no niech będzie, nie chcesz. Oj, króliczku, uważaj! Nie skacz tak mocno, bo zrobię sobie krzywdę. Dobra, dawaj to wszystko. O! Mogę to jednak zbierać tak normalnie, ale fajnie, dobra. Mamy dużo fajnych różnych owoców. Raspberry, uuu. Ale bym sobie zjadł takie coś w realu. No ale, ale mi brakuje, ej, wiecie co? Tak mi brakuje takich właśnie owoców jak to. Tego za bardzo nie sprzedają w sklepach dużych teraz. Nawet w lecie w sumie tego za bardzo nie widziałem. I tak bym sobie takie owoce zjadł. Teraz mam tak ochotę, aż po prostu, aż mi się, aż mi ślinka cieknie, nie? Dam takich właśnie takich, powiedzmy, egzotycznych owoców nie jadłem i nawet bym sobie z chęcią zjadł, nawet bym sobie z chęcią zjadł. A najbardziej lubię sobie zjeść ze śmietaną sobie coś takiego i na przykład z cukrem jeszcze, nie? Coś takiego. Uwielbiam na przykład wziąć sobie takie truskaweczki albo jakieś takie, nie wiem, może nie winogrona, bo to tak średnio pasuje, ale no takie blueberries, nie pamiętam na polski to jest, ale właśnie coś takiego sobie wziąć i sobie ze śmietaną i z cukrem zmieszać i sobie zjeść, nie? Ewentualnie z samą śmietaną. Jeżeli nie są jakieś mega kwaśne, to samą śmietaną też to spoko, też mogę zjeść, nie? Albo same, to same też mogę zjeść, nie? Ale bym sobie takie coś zjadł, kurde no. Zarąbiste jest. Możecie napisać, czy też lubicie jeść właśnie takie owoce ze śmietaną i z cukrem, bo jestem ciekaw, czy tylko ja tak mam, czy też inni też tak jedzą. Możecie, możecie mi napisać, bo jestem bardzo ciekaw. Jeżeli też tak lubicie, to, to propsy dla was, propsy dla was i łapka w górę się należy. <laughs> Łapka w górę się należy. Dobra, idziemy do naszej chaty. Oby nam nic nie znikło. No przed tym, zanim wezmę itemy, to oczywiście muszę to odłożyć do skrzynki jakiejś, bo miałem full chyba ekwipunek zawalony. Cześć świnko, cześć świnko. Ja, ja tylko do mojej chaty idę. Ja tu nie przeszkadzam ci. Ty sobie tam siedź, rób sobie swoje. Ale to jest fajnie w tym terenie, co jesteśmy. Naprawdę jest ładnie bardzo. Tu jest takie fajne przejście mamy, więc spoko. Tu nie trzeba, dobra, no trzeba jakiegoś małego parkura walnąć, tak? Ale, ale to jakiś problem wielki nie jest. Może być. Małe wyzwanie. O tak. Błagam, itemy. Proszę. Proszę. Są. Uuu, są, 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 to dobrze, dobrze. No, może na wszelki wypadek wezmę to jednak. O, wezmę to, dobra. Nie będę tego po prostu jeszcze otwierał. Ale wezmę sobie to, wezmę sobie to. Parabuch, dobra. Schowam to, co mam, to jakieś owocki i tak dalej. Proszę bardzo, owocki. Chowajcie się tutaj do skrzynek moich. Pyk, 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 dobra. To muszę teraz wziąć, pyk. Nałożę sobie moją zbrojeczkę, piękną, fajną. I musimy wydobyć troszkę drewna. Wcześniej nasz te frajerzy rozwalili, to ja bym chciał w sumie to załatać. Mam dirta jakiegoś? Może na razie wywalę to i załatam to dirtem, bo chciałbym jednak, żeby tutaj nic się złego z tym nie stało. Dobra, znaczy stało, no żeby nie było brzydko po prostu, dobra. Zbieram teraz drewno. Drewno, drewno, drewno. Ja tak bardzo lubię moje drewno, bo drewno to rzecz wspaniała.
I z drewna skrzynię, jak ci wała. <laughs> Co? Nie rozumiem, co ja mówię, ale niech będzie. Dobry humor, tak? Mam tak, bo sobie pomyślałem o pysznych owockach, to mam dobry humor, tak? Nie potrzeba <laughs> dużo, żeby mnie uszczęśliwić. To wydaje mi się, że jest raczej zaleta. No ale dobra. Pyk, skrzyneczki, dobra, ty spadaj, pyk, skrzyneczki mamy. Dam na razie te skrzyneczki tutaj. Kurde, czemu ty się, czemu ty się rozwalasz? Jak, jak mi się to nie podoba, jak tak się dzieje, ale dobra. To w sumie nie jest złe, że tak w sumie zrobili, że można. Dobra, tu jeszcze dam skrzynkę, jedną dam tutaj, bo na razie nie wiem, co z nią zrobić. I wszystko sobie tu póki co włożymy wszyściutko. I zabiorę jeszcze te rzeczy, które tu mamy. Po prostu wezmę też tylko kilka rzeczy, które są potrzebne nam. I to w sumie tyle. Pyk, dobra. Możemy w sumie zająć się trochę ogarnianiem naszej chaty. I trochę w sumie pokopać w naszej chacie. I poogarniać rzeczy, dobra. To są moje itemki wszystkie, to ja tak. Na początku na pewno chcę wziąć żarcie. Mój kilof jest bardzo ważny, to biorę. Hmm, diamentowy kilof też się przyda. I możemy przytopić to w sumie, możemy sobie to przytopić, przytopmy sobie to. Uuu, przytapia się. O, będziemy mieć fajne te, będziemy mieć fajne goty, dobra. Tarcza to podstawa. Z tych rzeczy wiadomo, wyjmiemy sobie umiejętności tych rzeczy, ale to później. To biorę ze sobą. Tego na pewno to, to nie zostawiam. To wezmę, bo to się może przydać. I łuk też się nam w sumie może przydać, dlatego też wezmę łuk. Po czym wiadomo tego. Dobra, to zrobimy nowe narzędzia sobie. Z tego zrobimy już nowe narzędzia faj, fajniutkie, więc zarąbiście. I możemy zrobić sobie w sumie już portal do Aederu, nie? Portal do Aederu. Ale dobra, to, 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 to zrobimy później, to zrobimy później. No i to nie jest nam potrzebne. Weźmy sobie to i mogę zrobić stąd buty? Mogę, dobra. Zrobimy buty, nakładam buty i będziemy nosić taką zarąbistą. Ale to zbroja będzie ładnie wyglądać, dobra. Zrobimy sobie całego seta z tego. Zrobimy sobie całego seta z tego. Będzie zarąbiście. Już mi się to podoba mega. O tak. Będziemy mieć seta z Nethera. Możemy też w sumie niedługo pójść na szukanie tych w sumie zaginionych map, tak jakby, nie? Możemy pójść robić to w sumie. Czemu nie? Ja, na, ja nawet myślę nad tym, żeby wywalić ten kill-off na razie. W sumie wszystko wywalić na razie z tych rzeczy i zrobić full seta z tego. No, tak wydaje mi się, że zrobię. Tylko na razie przydałoby mi się w sumie więcej miejsc właśnie na, na palenie tego. Tutaj bym w sumie postawił, o, ta, o tak bym zrobił. I wziąłbym w sumie, mamy coala trochę, tu mam trochę coala. Jeszcze coala gdzieś mamy? Ej, to kurde, mam trochę mało tego coala w takim razie. Wezmę większość z tego i to trzeba rozdzielić na, nie wiem, powiedzmy na, na pięć, nie? Tu będzie dziesięć, tu będzie trochę tego, tu trochę tego, tu trochę tego i tu trochę tego. Nie, tu było najmniej, więc wezmę tutaj jeszcze. Dobra. Czy mam więcej tej rud? Tej rudy wiem, że mieliśmy więcej, ale chyba tutaj schowałem. Tak, tutaj mam, tutaj mam tej rudy więcej. Rozdzielmy sobie ją, powiedzmy w ten sposób. Niech się poprzepali po osiem. O nie! Podniosłem sobie niechcący tego. <laughs> Piecyk. Nie chcę podnosić piecyka, dobra. Niech się przepala ruda, piękna nasza. Pyk. I w sumie, nie wiem, ty przepalaj tu resztę. Potrzebuję wtedy więcej coala, właśnie. Masz tutaj coal i przepalaj. Okej. Mamy trochę rudy, możemy robić dalsze rzeczy. Dobra, na początek zróbmy sobie spodenki. Pyk, mamy spodeneczki. Boom! Ale to będzie ładnie wyglądać, kurde, ej, zarąbiście. Czy mogę zrobić tarczę z tego? Fajnie, jakbym mógł zrobić tarczę. Mogę zrobić tarczę? No, na pewno sworda zrobię, nie? To na pewno. A to jak się robi tą medycynę? I, i co się robi z tej medycyny? A jak wyjść medy medicine? Kurde, czy, czy to leczy, czy to leczy H P?
Cooked Cook Mushroom. Wow, ale rzeczy. Herbal Medicine. To chyba H P leczy dużo, nie? Czy coś takiego. Cynamon mogę... Cynamon może zrobić. Banana nut bread. Ja, ale fajne rzeczy to są w tej gierce. Ja pitol, ale się jaram, naprawdę. Zarąbiste. Ja to wszystko będę chciał porobić, nie? To jest świetne. To na pewno zrobiłem, to no właśnie, to się łatwo robić, z tego co tu właśnie widziałem. Glowing po po potion, dobra, to potrzebuję, wiadomo, Blazing Powder, to się, to się zdobędzie. Wiem, gdzie jest spawner Blaze, więc zarąbiście, dobra. Cinnamon sapling. Cinnamon, cynamonowy sapling, też będzie trzeba ogarnąć. Dobra, no to w sumie, w sumie tyle, nie? Piercing można zrobić, ale piercing jakiś taki super O P nie jest raczej. Netherite Tipped Arrow. O kurde, ciekawe rzeczy, dobra. To w sumie tyle z tych rzeczy. E, lantern, o, lanterny można zrobić. To w sumie może porobimy, będziemy więcej na razie mieć tych, tych ingotów. Na razie nam to jakieś super potrzebne nie jest. Dobra, to się osiem zrobiło, to się osiem zrobiło, to się też osiem zrobiło i mamy tego teraz nagle mega dużo. Oj, nie, nie chcę tego podnosić. Ja wezmę sobie na pewno tylko trzy. To położę, stąd wezmę jeszcze to. I teraz klata, hełmik i potrzebujemy jeszcze trochę patyków właśnie. Oj, patyków nie tego. Gdzie te patyki były? Tutaj. I oczywiście pyk, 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 pyk i robimy wszystko. Czyli robimy... Co? Nie da się? Jak to się robi? <gasps> Co to jest o to? Nether Red. Co, co to? Nether Reed. Reed's Block. Mam coś takiego? Reed's Block. Skąd się Reed's Block? O kurde. O, to jednak to trochę, trochę ciężkie będzie, cięższe będzie w takim razie, bo ja czegoś takiego chyba jeszcze nie znalazłem. Dobra, to będziemy musieli wrócić na pewno i znaleźć takie rzeczy. Na ten moment jedyne co możemy to zrobić, to zbroję. To ma tylko, to ma tylko jeden armora mniej od tego. Armor toughness, to jeszcze armor toughness ma trochę gorsze, ale jest to tu ładniejsze. No patrzcie, jak wyglądamy. <laughs> Patrzcie, jak, jak śmiesznie wyglądamy. Nie no, zarąbiście. A mogę przy shielda zrobić? Shield. Shield, dobra. Shield. Wildfire Shield. Wildfire Shield part. Polished Blackstone. Molten Shard. What? Co to jest? Skąd ja mam to wziąć? Dobra, to jest na pewno jakieś trudne, więc to nie będzie raczej do zrobienia na ten moment. Ale mamy dużo tych, tych bloków, to się wiadomo schowa i zrobimy potem lepsze sety z tego. I w ogóle, dobra, to na pewno będę chciał wziąć sobie na rękę tutaj. Czy mogę to wziąć też? Tak, mogę. O kurde, ale to walę z tym jeszcze raz. Pyk! <laughs> Ale to jest zarąbiste. Summons lightning on the target point. Also neutralizes lightning damage while in the main hand. Okej, dobra. Czyli jak... Jak, jak lightning nas walnie, to nic nam się nie stanie, jak trzymamy to w ręku. Fajne, mam odporność wtedy na tego. Zero Staff Tier jeden. What? Tier jeden? To jest dopiero tier jeden. Czyli mogą być lepsze tiery jeszcze. O kurde, dobra. To na pewno biorę tego miecza póki co, bo żeby zrobić tamte lepsze, to... Znaczy lepsze, no po prostu żeby zrobić tamte, to wiadomo, co trzeba ogarnąć. Dlatego na razie nie mamy. To boa na razie nie biorę, bo i tak strzał praktycznie nie mam, więc to bez sensu. To wszystko ze sobą wezmę, to się przyda. I w następnym odcinku pójdziemy na dalszą wyprawę do Netheru i dalej go zwiedzimy, ewentualnie pójdziemy na przygody i sobie ogarniemy te rzeczy z map. Na przykład te borderlandsy, co tu mamy, postaramy się tam pójść i to znaleźć, nie? Tylko przed tym ja musiał teleport swój, przed tym musiałem teleport swój, więc na pewno jakiś teleport się ogarnie, coś takiego, zrobimy pewnie teleport. Jakieś inne rzeczy, takie rzeczy po prostu porobimy na następnym odcinku, zobaczymy, wybiorę po prostu któreś z tych i będzie zarąbiście. Szkoda, że trochę levela straciłem, a w sumie ja musiał sobie coś tu ulepszyć, to kurde, nie chcę tego podnosić. Ja musiał coś ulepszyć z tego, co... Co tu mogę takiego ulepszyć? W sumie totalna kupa, dobra. Mniejsza. Ale wyglądamy zarobiście, no nie mówcie, że nie, wyglądamy świetnie. Ale teraz, pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, zostawcie łapkę, zostawcie suba i napiszcie komentarz. Dziękuję wszystkim za oglądanie! Bye bye!